Kurwa!
Nie! No nie!
Nie! Czemu jak taka stara baba w sklepie? <laughs> Nie!
Nie!
No ty się teraz w niego wbiłeś.
Record video.
Not perform this action.
No ty kurwo.
Sobie patrzę do tyłu, a drzewo leci <laughs> przez barierkę.
O kurwa.
Mogło być jak solutem.
君の虜になってしまえばきっと。
Najlepsze zagranie meczu.
Nie.
O. O kurwa.
Nikt się przede
Żeby się tak kurwa w C S strzelał. <laughs> O, kur... o kurwa.
Ale kurwa poszedł.
Cel jest już aktywny.
System
Snajperka kurwa, idę ją zajebać.
Zabójca Propek.
Propek.
Kurwa. Jak to się nazywało? E... Nieślubny syn tego, Popka. Propek.
Kurwa, nie rozśmieszy mnie jak gram. Propek.
Nice.
Nice. A kurwa. Nice!
Kurwa, znowu Matrix.
O. Mamy takie same graffiti. Wow.
O, jest Chuj.
Jadą.
Czemu to kurwa nie strzela?
Nice! Kurwa, uda mi się czy się nie uda? U. U.
Kurwa no. Uj, dobra, spróbujmy tą pizzę, kurwa.
Mhm.
Może nam się w końcu uda.
Kurwa, chłopie, nauczyłem się podawać pizzę. Komu to?
No tam siedzą w barze.
Pizza prosciutto, proszę raz.
A tu kurwa nic nie ma.
Jest. No przecież kurwa jest tu pizza przyklejona.
No, nie ma.
Ja jebę. Czekaj, zaraz naprawię.
U mnie to pizza kurwa leży na tym.
Naprawię, spoko. Dobra.
I leży teraz na podłodze.
No tak.
Aha. <laughs> Patologia na kuchni.
Patola.
Bo dostaliśmy customer satisfaction. Satisfaction. Jest na tym średnim.
Kurwa, bierz to, kurwa.
To jest pizza z szczurem?
Gdzie ta pizza, kurwa, wyjebała? O kurwa, nie robiliśmy jeszcze pizzy ze szczurem. Czekaj. Wypierdol jakieś rzeczy na ziemię, żeby szczur przyszedł.
O!
O, o!
Mam go.
Jest? Jest, dobra. Weź go tutaj do mielarki wpierdol najpierw. No tu. No i chuj.
I...
Dobra, czekaj. Ja bym go w sosie zamoczył. O kurwa. Kurwa. Nie! On żyje!
Ty, wpierdoliłem, wpierdoliłem go do tego.
Czekaj, czego utopić?
Do pieca. I on zniknął. Kurwa, na pokątną.
Przecież... No przecież jest tutaj.
Ale ja miałem jeszcze jednego.
A. On żyje dalej. Zniknął, kurwa. Chodź, zagramy sobie w piłkę.
Dobra.
A gdzie jest, kurwa, piłka? O. Obroniłem.
Słupek trafiłem, kurwa. Czekaj, zamknij drzwi.
Ej, piłem, piłem, nie liczy się.
<laughs> Piłem, piłem.
Nie! Kurwa, samobój.
Pierdoli do własnej bramki, kurwa.
Nie, nie weszło.
Jak nie?
Z widy miałeś.
Ty miałeś... Ty jesteś, kurwa, jednym wielkim zwidem.